Witajcie! Ostatnio na kanale było sporo takich sprzętów z wyższej półki, wiecie, akwarystyka morska, tłuste lampy, ale u mnie na kanale znajdziecie wszystko, dlatego przytargałem cały karton Aquanowy, czyli to będzie taka seria antyinflacyjna, budżetowe produkty do naszego akwarium. I zaczniemy tą serię sobie, słuchajcie, od filtrów wewnętrznych. Jednak dużo akwarystów stosuje takie filtry i mamy tutaj całą rodzinę. AquaNova NBF 1800, NBF 1200, 800, 500 i 300. Zobaczymy jak zwykle, co na pudełku, co w pudełku, no i jak te filtry się sprawują. Zapraszam serdecznie na film.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
Cała rodzina filtrów, od najmniejszego, słuchajcie, co na pudełku. AquaNova Internal Filter NBF 300 do akwarium od 20 do 50 litrów. Pompa 300 litrów na godzinę. Angielski, niemiecki, francuski, polski filtr wewnętrzny. To jest chyba pompa. To jest wylot, wirnik, jakiś cover i kaseta. Warning. Disconnected, talalala, made in PRC, piątka. Aha, czyli opis jest tylko po angielsku, ale tu mamy. Nowoczesny i wydajny filtr wewnętrzny, prosta obsługa i konserwacja, bardzo łatwa wymiana wkładu, bardzo cicha i oszczędna pompa. Wyposażony w deszczownię. No i gra. I patrzcie na to, Australia i Europa. Normalnie australijskie. Takie cudo. Australijskie z PRC. Dobra, najmniejszy, model większy. Od 50 do 100 litrów, NBF 500. Pompa 500 litrów na godzinę. No nie wiem, czy taki filtr do 100 litrów, no trochę kogoś tu poniosło. Uznajmy może tak. 20 litrów, 50. Pójdziemy zaraz dalej. Tu jest taka sama budowa. To samo jest napisane, dobra. Troszeczkę inaczej wygląda. Ten tak ma z boku, ten na środku. Tu ma jakieś przystawki. Od 100 do 150 litrów NBF 800. No 150 litrów na takiej pompce. Ale pompa jest mocna, 800 litrów na godzinę. Ja miałem, słuchajcie, w 112 litrach pompę chyba 500. I było git. Tylko miałem wielgachną gąbkę. Jak ktoś nie pamięta projekt 112, to tu macie link w prawym górnym rogu. I taka jest różnica, czyli jest spora różnica w budowie.
Zaczynają się byki. Pompa 1200 w NBF 1200 od 150 do 200 litrów. I tu już chyba jest tak samo, tylko są dwa kosze. Ale zobaczcie, że nigdzie na pudełku nie pisze, jaka jest moc tych filtrów, ale my to sobie zbadamy miernikiem z tego samego kraju, gdzie zostały wyprodukowane. I ten największy NBF 1800 od 200 do 300 litrów. Może jako dodatkowy to tak. No dobra, jak one wyglądają? To może ja je tak w przyspieszonym tempie wypakuję i będziemy je oglądać. Dobra, mamy to po kolei. Powiem Wam, skończyło mi się miejsce na blacie. W każdym z tych filtrów jest instrukcja. Zobaczmy po polsku na pierwszym miejscu. Czy są obrazki? Nie ma. No to nie lubimy takich instrukcji. Dobra, najpierw model najmniejszy. Maleństwo. I mamy moc 3 W, podnoszenie wody 60 cm, pompa 300 litrów na godzinę. NBF 300, IPX 8, małe przyssawki. W ogóle to jest maleństwo. Gąbunia w środku. Tu jest to zabezpieczenie i jak je ściągniemy, to się dostaniemy do wirniczka. Mówię wirniczka, bo jest maciupki. Nie chcę wyjść, jak zawsze. Chwila. Mały wirnik, jak w skimmerze. Co tu mamy jeszcze, słuchajcie, w zestawie? Mamy jakieś kolanko. Tak, to działa. I mamy deszczownicę, czy deszczownię. O, czyli można zrobić sobie coś takiego.
A można sobie zrobić odwrotnie. Nie ma żadnej regulacji, ani mocy, ani kierunku wylotu. Mamy dławik do napowietrzania. Ok, model najmniejszy. Model większy. No tu już jest spora różnica. 6 W moc, podnoszenie 80 cm, pompa 500 litrów na godzinę, NBF 500. I tu już jest regulacja mocy. Plus minus, widzicie? I takie same małe przystawki. Tu już jest trochę inna budowa, jest taka kaseta. I patrzcie, regulacja działa tak, że dławimy po prostu tutaj wylot wody. No powiem Wam, wykonanie budżetowe, proste rozwiązanie. Ale ogólnie jak patrzę na te plastiki, no to są ok, nie ma żadnych zadziorów, wszystko jest ładny, ładny czarny plastik. I gąbka troszeczkę chyba większa od poprzedniego modelu. I tak samo jak w poprzedniku możemy sobie zrobić deszczownię. I to jest spoko opcja, nie? Bo nie potrzebujemy skimmera, rozbija nam błonę białkową. Jest ok. To jest, słuchajcie, regulowane. Ale trzeszczy <laughs> niemiłosiernie. Twardy plastik tak trzeszczy. I też mamy wylot wody z natlenianiem bez kierunku, bez regulacji kierunku. Tak to poukładam, żeby się wszystkie zmieściły na stole. O, zrobimy tak. Tak ładnie. O, żeby było widać. Poza kadrem, sorry. O. O. Model większy. Słuchajcie, NBF 800, pompa 800, 15 W moc. No to już duża, duża konsumpcja prądu, nie? 15 W na dzisiejsze czasy to sporo. Podnoszenie 1 metr i wyraźnie większy kosz. To już, słuchajcie, wygląda normalnie jak głowica. Bo to jest głowica, z którą można robić cuda. Można sobie tu podłączyć węże, można sobie pompę, przepompowywać wodę. To się pewnie jakoś tu odkręca. I jest wirnik. A nie pokazałem wirnika w poprzednim modelu. Nie ma żadnego tutaj. Ej, trzpień jest ceramiczny. O kurde. No to powiem Wam, pozytywnie mnie zaskoczyli. I tu już mamy kierunkową regulację. Chociaż jak za mocno przegniemy, to nam wypadnie. Ale w tą stronę możemy regulować. Pojemnik na media.
A jak się do niego dobrać? Przykrywka. Już gąbka taka spoko, większa. Z tunelem. Czy to już... Aha, to tak nie działa. To jest tak tylko o. To nie wiem, po co to jest, jak tego nie można tu włożyć. Nie wiem. No to już ten plastik tak widać, że już nie jest taki wiecie, z wyższej półki. No jest okej, nie? Ale widać, że tu już jakość wykonania jest słabsza. Też mamy deszczownię. To sobie zobaczymy, jak będzie dmuchać przy każdym filtrze. I też mamy... A jak to się tu podpina? A tu jest, patrzcie. Tu się to tak wkłada? Serio? Tak prosto? Długi ten wężyk. Idealnie. Tu jakiś zaworek by się przydał zwrotny, albo przynajmniej to skróćcie, bo jak będzie tak wystawać, nie będzie prądu, to wam może woda z akwarium wylecieć. Nie pokazałem wam wiernika. O Boże, a jak tu się dostać? O, sporo większy. Nie będę wyciągał. A tu jest trzpień stalowy. Jak to niemiłosiernie trzeszczy. Ale może będzie pracować cicho. Tego nie wiemy. Dobra. Kontrola jak to w kadrze. I zaczynają się byki. Słuchajcie, pojemność filtracyjna dwa razy większa niż u poprzedniku, bo mamy po prostu dwa kosze, które zobaczcie, pasują, nie? Czy głowica jest większa? Jest większa. Nikt tu nie czaruje, że dodał kosz i zadowolony, czyli kosze mamy. I tu słuchajcie, jest 25 W moc. O kurde, bardzo dużo. 1500 cm podnoszenia wody, 1300 litrów na godzinę. Trzpień stalowy, ceramiczny, łopatki wyraźnie większe. Magnesy trzymają, wszystko ok. I tu też mamy natlenianie przez takie cudo. A, i tu dostaliśmy koreczek. Tu koreczka nie dali. Czyli woda nam co, będzie wylatywać górą, jak nie zaślepili. No to jest dziwne.
Powinien być tu ten, słuchajcie, kołeczek, bo woda będzie tędy lecieć i tędy. Chyba. Zbadamy. A zaraz popatrzę w pudełko, może po prostu wypadło. To jest, co to jest? 800. Nie, w pudełku nic nie zostało. Szkoda, dziwne. Więc tutaj, żeby nie zgubić tej zaślepki, nie będę tego podpinał. I też jest deszczownia, tylko gdzieś mi tu poleciała, ale patrzcie na to. Konkret. I też mamy regulację na boki. Dobra, to my to sobie fik, fik. Tak. To tak. O. I model, słuchajcie, największy. Kosze są identyczne, czyli tutaj mamy takie same kosze. Deszczownia jest też taka sama jak u poprzednika. Jest natlenianie. Ciężka, ciężka już jest ta głowica naprawdę. Mamy koreczek, super. I 30 watów moc. Bardzo dużo. 1800 litrów na godzinę pompa. No powiem Wam, tą pompą, patrzcie, jak ona ma przystawki, jak ją tak dacie, to spokojnie sobie możecie wodę nalewać do akwarium. Podnoszenie spoko 1,7. Więc jakbyście się zastanawiali, czym tu sobie ułatwić życie, możecie taką głowicą. Ale jest ciężka, naprawdę. A jak wirnik? Ceramiczny, prawie mi się złamał. Już tutaj z taką błonką. No, tu już jest. No jak malnie, jak w kuble, nie? Jak w filtrze kubełkowym. No i coś czuję, że będzie robił robotę. Dobra. Testy sobie chyba przeprowadzimy bez tych pojemników, gdyż tudzież nie chce mi się ich suszyć. A zobaczymy, jak to dmucha. Dobra. To jeszcze, no to zapraszam do laboratorium, tylko muszę je tu zbudować. Model 300. Dmucha tak. Zrobiłem sobie tylną ściankę z dokumentów sądowych. Mam nadzieję, że sobie ich nie zaleję. Słuchajcie, moc zmierzona na chińskim mierniku 3,1. Także tyle, co producent podaje. Dmucha całkiem spoko. Powiem Wam, że do takiego akwarium wystarczy. A to jest 30 litrów. Oni tu mówią od 20 do 50, do 30 litrów. W sam raz. No to co, deszczownia. Jeszcze test, jak to dmucha daleko.
Znosi, nie? Wali ostro w szybę. Dobra, żebym nie zamoczył sobie tych papierów. Głośność na... Głośność. Widzicie? Chodzi. Przyłożę do mikrofonu. Cisza i spokój. Hałasuje ta deszczownica. Chociaż nie, bo on się tu się coś... Może go tak... No wodę słychać, nie? Ale dmucha spoko. <laughs> Nawet bardzo spoko, nie? Dobra, bierzemy model większy. Model 500 na sucho. Słuchajcie, nic nie słychać. No, konkretnie daje do pieca. Powiem wam, będzie za mocny do takiej kostki. A moc 5,2. Na sucho się uda? Nie. Chyba że w ten sposób. Niech się odpowietrzy. O, jest rzeźnia. Dobra, deszczownia. Daje radę. Spoko. Model 800. Tak dmucha. Robi robotę, nie? A moc 6,4. I tu już możemy tym kierować, także luzior. A jeszcze deszczownia. I tutaj nie mamy tej zatyczki, boję się, że będzie fontanna. No, leci górą, więc możemy się ratować tym. O. I teraz działa. Następny model, co ciekawe, zatyczkę już ma. Na sucho go w ogóle nie słychać. Moc 10,2. Robi konkretną robotę, ale daje do pieca. Słuchajcie, długość urządzenia idealnie 30 cm. Pasuje na, zobaczcie, na styk. Konkretnie dmucha.
Pięknie. Dobra, bierzemy największego potwora. I model największy. O, tego już słychać, jak pompa chodzi. Moc 8,2. A w wodzie? A, w wodzie, patrzcie, w wodzie 16,6. A miało być ile? 30? To luz. Jak to dmucha. Na maksa. <laughs> Założymy deszczownię, a potem natlenianie. Proszę bardzo, z deszczownią. Jest na styk. Musiałbym tam mocniej dopchnąć, ale robi robotę. Ciśnienie, powiem wam, do mycia paznokci idealne. Dobrze, że nie jestem blacharzem, przynajmniej mam zawsze czyste paznokcie. Mój ojciec był. <laughs> I takich czystych nigdy nie był. Elegancko, dobra. To jeszcze co? Natlenianie. Aha, dobra, niech tu sobie leży. I sprawdzamy. Ło, panie. Co tu się dzieje? Do kosteczki 30 litrów. Jeżeli chcielibyście w niej mieszać solankę. I co ciekawe, z powietrzem jest moc 15,6. Ale na pewno nie. Ale na pewno nie, słuchajcie, 30 watów. Nie wiem, o co tu chodzi. Pierwszy raz widzę, żeby producent dwa razy zawyżał to, co jest faktycznie. Wszystko mokre. Moje papierki też trochę. Mam nadzieję, że testy Wam się podobały. Filtry, jak widać, działają. Spoko. Brak uwag. Można tutaj do różnego akwarium sobie wybrać. Ja to teraz muszę posuszyć, a sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.